Okej, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was na nowy filmik. Jestem z moją kawą, bo dzisiaj mam taki dzień, że mi się chce spać, w ogóle zasnęłam. Ale zapraszam Was na nowy filmik, gdzie to wrap up, czyli co przeczytałam w miesiącu czerwcu. Przeczytałam łącznie, że Wam powiem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 14 książek czytałam, jeżeli dobrze policzyłam. Jak dla mnie to jest bardzo, bardzo duża liczba książek, jaką czytałam w miesiącu. Wiadomo, też była sesja, też były jakieś wyjazdy, byłam u rodzinki, ale jednak przez większość czasu siedziałam w domu i czytałam te książki. I szybko Wam opowiem kilka słów o każdej książce po kolei, mam nadzieję, że Wam się spodoba. I cóż, lecimy z tym filmikiem, żeby nie przedłużać, bo 14 książek to jest dość dużo. Pierwszą książką, którą przeczytałam, była to książka Agaty Christie, Noc w bibliotece. Główną bohaterką jest panna Murphy. To jest tom drugi cyklu książek z rolą głównej pani Murphy. Książkę mi się dobrze czytało, przyjemnie, ale jednak myślałam, że będzie coś lepszego, coś więcej. Historia... Później już wiedziałam, jakie będzie zakończenie po pewnym czasie czytania, się zorientowałam, kto jest odpowiedzialny za zbrodnię i cóż, nie pomyliłam się. Jednak początkowo była taka niepewność, też musiałam wbić się trochę w rozumowanie panny Murphy, a jak się już wbiłam, to już wiedziałam. Przyjemnie się czytało, to była moja lektura do pociągu. I dobrze, ja tutaj widzę, że na Lubimy Czytać dałam ocenę 6, bo dobra, ale nie powalająca, jednak nie zaczynamy przygody od tej książki z panną Agaty Christie. Ja zaczęłam, nie zraziłam się, ale też jakoś tak nie zapałałam do niej wielką ochotą, chęcią, więc no, przeciętna. Kolejną książką, którą czytałam, ja mam tutaj jej przy sobie, to jest Ugly Love Colleen Hoover. Czytałam tą książkę, bo moja bratowa ją wypożyczyła z biblioteki. Stwierdziłam, a dobra, przeczytam jak tam jestem. Pamiętam, że szybko ją przeczytałam. Przyjemna lektura na wieczór, na kilka wieczorów. Czy tam coś jest takiego wow? Nie, zwykłe po prostu romansidło. Zakończenie, wiadomo, od pierwszych stron jak się skończy, nic wow, nic ekscytującego. Cała fabuła poprowadzona, no może troszkę inaczej było niż zawsze, bo była pielęgniarka, był pilot samolotu. Takiego połączenia jeszcze nie widziałam wcześniej, nie czytałam, ale żeby ją polecać, to też jakoś tak, no nie jest to mój faworyt tego miesiąca. Na pewno nie historia, no po prostu, nie chcę powiedzieć płytka, ale bardzo prosta, tak żeby się całkowicie odprężyć, odluźnić. Idealna teraz na wakacyjne wieczory, powiem to, idealna, tak po prostu, żeby poczytać, coś żeby poczytać. Ja tutaj dałam na Lubimy Czytać średnią, znaczy moją ocenę 7, chociaż nie wiem, czy była lepsza niż książka Agaty Christie. Tu bym polemizowała, ale no Przyjemnie się ją czytało i po prostu dlatego chyba dałam 7. Kolejną książką, którą czytałam, którą też nie mam przy sobie, bo to też z biblioteki od mojej bratowej, to było Ludzie, krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko, Tom Phillips. Książka, którą mi się świetnie czytało. Ja lubię książki takie coś na pograniczu historii, nie do końca. Na przykład z tej książki się dowiecie, że było takie coś jak epidemia śmiechu, przez co było zamknięte szkoły w jednym państwie. Ja o tym nie miałam pojęcia. Przypomnijcie sobie fakty z liceum, które się uczyliście. Znaczy ja była na profilu rozszerzonym, gdzie była historia, więc może dlatego niektóre fakty wiedziałam, niektóre nie. Dowiadujecie się rzeczy, o których nie widzicie, na przykład o Złotej Klatce. O tym też słyszałam, Bizancjum, Złota Klatka, gdzie byli przechowywani... Bizancjum? Dobrze powiedziałam? Nie chcę powiedzieć, chyba nie Bizancjum, ale gdzieś tam w tamte rejony Bliskiego Wschodu, gdzie po prostu przyszli następcy tronu, byli w Złotej Klatce przechowywani. O tym słyszałam w telewizji. Fajna, bardzo przyjemna książka. Początek trochę może był taki kiepski. Tam jeden rozdział o kolonializmie też mi się tak do końca nie podobał, ale ogólnie nie mam to tak zbytnio jakoś zastrzeżeń większych. Tu widzę, że dałam też 7, ale tutaj taka całkowicie inna siódemka niż w Ugly Love, to 3,5, takie można powiedzieć, że patrzymy od 0 do 5. Całkiem inne, to jest silna siódemka, dobra książka, nie dla każdego, dla osób, które lubią historię, będą zachwyceni. Naprawdę polecam tą książkę bardzo, żeby po prostu poczytać, bardzo przyjemnie mi się ją czytało. No ale też lubię historię, to może dlatego. Kolejną książką, którą czytałam, to była książka, ja też nie mam przy sobie, bo to czytałam w formie e-booka, Rana Wojciecha Chmielarza. Była to moja pierwsza styczność z autorem Wojciech Chmielarz, z jego pisaniem i muszę powiedzieć, że to była bardzo dobra pierwsza styczność. Bardzo mi się podobało to, jak pisał, po prostu spodobało mi się jego forma. Może tam było zbyt dużo wulgaryzmu, ale to jakoś tak pasowało mniej więcej do siebie. Cała historia też była w ogóle nie, tutaj zakończenie mi tak zaskoczyło. To coś tam mogłam się domyślać, to jest głównym prowodorem tych wszystkich akcji, tego co się dzieje. Domyślałam się, ale zakończenie, te ostatnie linijki, po prostu to pokazuje, jak taki drugi człowiek może do drugiego człowieka. Nie chcę spoilerować, ale po prostu książka dotyka też takich ludzkich sfer, w którym my nie do końca się odnajdujemy, a powinniśmy, w którym nie do końca jesteśmy w stanie coś oddać, a czasem warto. Więc książka świetna, bardzo ją polecam, na wakacje będzie idealna. Ja jak ją czytałam, to po prostu nie mogłam się oderwać. Niesamowita lektura. Ja tu widzę, że lubimy też dałam siódemkę, ale to znowu jest taka mocna siódemka. A dobra, takie 7,5, silne 7,5, bo po prostu książka No jest dobra, jest bardzo dobra. Polecam z czystym sercem. Kolejną książką, którą czytałam w tym miesiącu, jest to książka Margaret Thatcher, Opowieść podręcznej. Zapewne słyszeliście albo o książce, albo o serialu. Ja serial też oglądałam. Książka jest troszkę inna, serial jest bardzo podobny do książki. Więc książka to była pierwowzorem. Muszę powiedzieć, że mi się bardzo, ale to bardzo dobrze czytało. Po prostu polecam. Jest niesamowita historia o tym, jak kobiety są traktowane w tym świecie, bo to jest świat tak jak gdyby w przyszłości wymyślony. Jak one są traktowane, jak one są uważane za nic, za to tylko, żeby rodziły dzieci. Nie mogą czytać, nie mogą pisać, w sumie mogą tylko gotować, prać, sprzątać, a tylko są i tak Marty i tak dalej, inne osoby, które za to są odpowiedzialne. Główna pani domu, jak nie może mieć dzieci, to w sumie może się ogródkiem zajmować. Książka, która bardzo porusza właśnie ten świat, gdzie kobieta jest niczym, no to jest okropne. Dlatego polecam tą książkę, żeby przeczytać. Jest naprawdę bardzo dobrze napisana, bardzo dobrze się ją czyta. Polecam z całego serca. Ja dam 8 i to jest silna ósemka, taka naprawdę bardzo, to bardzo mocna ósemka. Polecam, żebyście ją przeczytali. Też jest fajnie napisana fabuła. Znaczy, ja też ciężko mi powiedzieć o, no, bo ja już tą fabułę znałam z serialu i jest wszystko tak wymyślone, z czym takim się jeszcze nigdy wcześniej nie spotkałam. Po prostu uważam, że powinniście ją przeczytać. Jest naprawdę niesamowita. Dobra, zabrakło mi miejsca na telefonie i muszę powiedzieć ponownie o dwóch książkach, których już powiedziałam, ale nie zorientowałam się, że zabrakło mi miejsca. O, bo zostawiłam mój aparat u mojej bratowej i muszę teraz nagrywać aparat telefonem. Dobrze, że go mam. Ale dobra, wracając do wrap-upu. W sumie teraz zaspoilerowałam. Dobra, cofnij. Tego nie słyszeliście, muszę to usunąć po raz kolejny. Okej. Chcę teraz Wam powiedzieć o dwóch książkach, które przeczytałam. Jest to książki Mona Kasten z cyklu Begin Again. Jest to Begin Again and Trust Again. Książki, na których naprawdę liczyłam, że będzie to coś niesamowitego, coś fajnego. Były to dobre czytadła, dobre książki do czytania, właśnie na teraz taki okres wakacyjny, na okres jak jest ciepło, letni. Książki o tematyce miłosnej, o poznaniu swojej miłości życia, o uciekaniu od niej. Zdenerwowałam, wkurzyłam, bo nagrywałam 5 razy o 5 książkach to samo i cały czas coś było nie tak, aż w końcu włączyłam i wyłączyłam mój telefon i coś się w końcu nagrywa. Więc teraz po prostu będę nagrywała przodem, żeby widzieli, jak coś się zepsuje, żeby od razu skorygować. Więc sorki, że ten filmik jest taki mieszany, a przepraszam, ale to nie moja wina. Znaczy trochę moja, bo zapomniałam aparatu od brata, ale nieważne. Chciałam też powiedzieć o moim odkryciu tego miesiąca.
Cyklu, który uwielbiam, który uważam, że każdy z Was powinien przeczytać. Jest to cykl fantastyczny. Nazywa się Czarny Mag, Rachel i Carter. Pierwsza część to jest pierwszy rok, druga to jest adeptka, trzecia kandydatka, czwarta ostatnia walka. Pierwszej części dałam 7, kolejnej dałam już 8. Niesamowita historia, niesamowita fabuła, tak jest poprowadzona po prostu. To jak nie wiedziałam, co w książce się będzie działo, to na kolejnych stronach to po prostu było jedno wielkie wow. To pierwsza część dość przewidywalna, to muszę przyznać, ale kolejne już mnie zaskakiwały, już nie wiedziałam tam czasem, co się będzie działo, po prostu myślałam, że takie będzie zakończenie, ale później myślałam, że w sumie może być inne, w sumie tej części nic nigdy nie wiadomo, nie wiadomo co się stanie. Poznajemy Ray, dziewczynę, która rozpoczyna naukę w Akademii Magicznej. W sumie pierwotnie myślałam, że to będzie cykl poświęcony typu Harry Potter, po prostu będą 4 części o 4 latach jej nauki w szkole Akademii. Ale jak ja się myliłam, jak to było rozciągnięte na więcej lat, na lata już po Akademii, z czego się ogromnie cieszę. Jest to niesamowita seria, którą polecam każdemu. Przez wakacje na pewno się w nią wciągniecie. Nie będziecie mogli się od niej oderwać, bo ja miałam tak, że miałam egzamin na drugi dzień, a ja czytałam, znaczy w sumie słuchałam, bo to było przez audiobook. Nie potrafiłam się oderwać, niesamowity cykl. Jestem wielką fanką Rachel i Carter, czekam na jej kolejne książki. To była na podstawie fanfika, później właśnie powstała książka. Genialne, polecam z czystym sercem. Na wakacje idealne. No mnie tak jak, dawno mnie tak seria nie wciągnęła jak ta. To, co mi brakowało, to jakiegoś większego opisu rzeczywistości świata. To, co mi pierwotnie wkurzało, to monolog wewnętrzny głównej bohaterki, ale później się w niej zakochałam. Kurczę, kobietki, ile razy my tak nie gadamy do siebie bez sensu w ogóle. Ona tak samo to samo robi, po prostu idealne pokazanie kobiety, typowej kobiety. Czasem tam było niefajnie, jak były traktowane kobiety, tak bardzo rzeczowo, ale w sumie chyba chodziło o to, żeby cały cykl był tak osadzony, nie wiem, ala średniowiecza, można powiedzieć. Ale nie wiem, to jest, troszkę mi to tak grało, tak jest Trudy Kadawan, chyba tak, tamten cykl, coś podobnego. Ale no. Kolejną książką to jest, to książkę też mówiłam tyle razy, po prostu już nie mam o tym nic więcej mówić. Jest to książka 12 prac Herkulesa Agaty Christie, jest to moja kolejna próba polubienia pani Agaty Christie i jej pisania. Kolejna nieudana, dałam jej 6, jest to 12 krótkich opowiadań. Jak dla mnie niektóre powieści zanim się rozpoczęły, się zakończyły. Nie miałam w ogóle pojęcia, jak pan Herkules, detektyw Herkules, Poirot, odkrywa, kto jest winny. Później już troszkę wiedziałam, bo troszkę historię to już sama odkrywałam, ale te niektóre na początku po prostu tak czytałam, taki kurczę, jak on to w ogóle zrobił, jak to w ogóle się stało. To, co Wam może się podobać w tej książce, to to, że po prostu to 12 krótkich opowiadań nie połączonych z sobą chronologicznie, można czytać jak się chce, bez jakiegoś większego uszczerbku na zdrowiu i życiu kogokolwiek. <laughs> Mi po prostu możecie książkę odłożyć i wrócić do niej 2 tygodnie, 3 za miesiąc i nic nie stracicie, bo nie ma tutaj właśnie połączenia chronologicznego.
Książka, no, do poczytania, ale mnie nie zachwyciła, mam nadzieję, że jakaś kolejna próba mojej czytania pani Agaty Christie będzie w końcu udana, bo ta kolejny raz, no cóż, nic nie. Kolejną książką, którą uważam, że każdy powinien przeczytać, ale nie każdy. Książka inaczej. Książka, którą powinien przeczytać każdy, ale nie jest to książka dla każdego. Jest to Eksperymenty medyczne kobiety z bloku 10, Hans Joachim Lang. Jest to historia o eksperymentach medycznych w bloku w Auschwitz, w bloku numer 10, które były nadzorowane przez profesora Karla Klauberga. Co nie eksperymenty medyczne, ale to były para eksperymenty medyczne, pseudoeksperymenty o sterylizacji kobiet, mężczyzn, o tym, jak próbowano ich pozbawić możliwości posiadania potomstwa, dzieci, żeby Żydzi się nie rozprzestrzeniały. Straszna książka, to co mi się w niej bardzo podoba, to co mnie urzekło, to że było opisane wcześniejszy proces istnienia Karla Klauberga, jak to się stało, że on te eksperymenty przeprowadzał, jak również później to, co się działo z kobietami po II wojnie światowej, to jak było traktowane przez RFN, chyba tak. To jak próbowano w ogóle, no może nie zatuszować, ale nie dać im tego takiego małego zadośćuczynienia po II wojnie światowej. Ta część mnie najbardziej wstrząsnęła, bo wiedziałam, co się mogę spodziewać w książce po środku, jeżeli chodzi o eksperymenty medyczne, bo czytałam wcześniej coś podobnego. Ale uważam, że książka, no, która powinien czytać każdy, żeby chociaż wiedzieć, co się działo i żeby wiedzieć, żebyśmy nie dążyli ponownie do tego samego, co się działo, co robili ludzie drugiemu człowiekowi. Bo to wszyscy byli ludzie, to byli ludzie. I oni potrafili takie coś zrobić drugiemu człowiekowi. Po prostu jestem czasem załamana ludźmi. Książka, no, mi się przez to śniła druga wojna światowa w nocy, dlatego dla wrażliwych odradzam. Ale no dla każdego, każdy powinien przeczytać nią. Czy nie dla każdego, ale każdy powinien przeczytać. Ostatnią książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, jest to książka Pauliny Hendel, Żniwiarz, Pusta Noc. Mam problem z tą książką, bo mi się ją bardzo dobrze czytało, ale do bólu jest przewidywalna. Jest to coś nowego też, to jest polska autorka. Akcja się dzieje w Polsce, fabuła jest w Polsce, oparte na mitologii słowiańskiej, coś czym się jeszcze nie zatknęłam. Tak jak powiedziałam, książkę mi się bardzo dobrze czytało, ale jest przewidywalna aż za bardzo. Drugą część chcę spróbować przeczytać, czy się obroni, czy nie. Tutaj jej dam szóstkę, taką mocną szóstkę. Nawet bardzo dobrze mi się tą książkę czytało, bardzo przyjemnie. Ale no, jak byłam bardzo podekscytowana, żeby ją przeczytać, tak teraz ta druga część, na razie nie mam ochoty po prostu. No nie chcę, nie wiem, jakoś tak się boję, że całkowicie mi ten cykl się przeje.
Ale pomysł na książkę jest świetny, fabuła też jest fajna. Polubiłam główną bohaterkę, która ma na imię Magda. I polubiłam też Feliksa. Fajna historia. Dobra. Ja kończę, bo już za chwilę się skończy miejsce, już nie będę miała siły tego ponownie nagrywać. Jeżeli taki film się podobał, to dajcie łapkę w górę i ja już lecę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To były wszystkie książki, które przeczytałam w tym miesiącu. Jestem z siebie bardzo dumna, bo to było dużo książek jak dla mnie. I teraz rozpoczynają się moje wakacje, czyli ponownie czytanie książek. I cóż, ja lecę i jestem ciekawa, jakie książki w tym miesiącu przeczytaliście. Taką książkę, która Wam się najbardziej podobała. Polećcie mi jakąś, bo ja też z chęcią coś jeszcze poczytam fajnego. I cóż, ja już lecę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Miłego dnia Wam życzę.